W dzisiejszym odcinku poszukamy najlepszego pad thaia na świecie. Wśród opinii w internecie bardzo łatwo się pogubić i niewiele osób wie, gdzie pójść.
Cudzoziemiec tak smakuje. Cena pośrednia, ale pyszny. Smak nie jest zorganizowany. Musisz sam go ugotować. Szef kuchni poniżej wygląda niezbyt zachęcająco. Obsługa włączyła głośne wiejskie radio. Nie jestem pewien, czy to temat sklepu, czy nie.
Sprawdzimy miejsca polecane przez Tajów. Pójdziemy do najbardziej popularnej pad thaiowni w Bangkoku, a na koniec sprawdzimy pad thaia z przewodnika Michelin. Zobaczymy, które z tych miejsc wygra w naszym rankingu i pokażemy Wam kilka fajnych miejscówek w Bangkoku. Wyruszyliśmy w świat w poszukiwaniu najlepszych miejsc do pracy zdalnej. Poznajemy lokalne kultury, uczymy się nowych rzeczy i pokazujemy, jak odnaleźć się w nowym kraju. A na naszym kanale pokażemy Wam, jak zostać digital nomadem.
Elevator is going down.
Jaki grad skuterowy.
Potężny. Się schowajmy gdzieś na chwilę.
Jaki deszcz złapał nas, pora deszczowa.
Musimy kupić dwa poncza takich samych kolorów, jakie były wcześniej.
Ha.
Yeah.
Możesz wybrać, to czy to.
Żółty biorę.
Po co wziąłeś różowy ten?
Dla widzów.
Zajebiście. Cali zmoknięci, co?
Tak.
Docieramy do dzielnicy Sukhumvit, a dokładniej do Ruam Sab Market. To tutaj podczas pory lunchowej pracownicy biur robią przerwę na autentyczne tajskie jedzenie. Podobno w takich godzinach lunchu jest tutaj bardzo ciasno, a teraz jest ciasno, więc jestem ciekaw, co się tutaj będzie później działo. Hello.
Hello.
Daj pad thaia.
Pan nam właśnie pokazuje najlepszą miejscówkę, gdzie można tutaj zjeść pad thaia. Thank you.
Enjoy.
Thank you. Polecono nam właśnie to miejsce.
Są trzy papryczki, mordo, nie wiem, czy to bezpieczne.
To co, próbujemy?
No chyba najwyższy czas, nie? Chicken pad thai, right? Yes. Yeah, okay. Ciekawiłem.
8 dyszek za jeden.
A, dobra, myślałem, że dwie stówy.
Nie, no co ty, ale to i tak sporo. Ale fajnie, wpuścili nas do kuchni, patrzcie. No i co myślisz?
Myślę, że będzie dobry.
Jest naprawdę dobry. To jest na pewno moja topka, ale nie wiem, czy to jest najlepszy, jaki jadłem kiedykolwiek.
Tam po prostu jest zarąbiste. W sensie jest mega dobre faktycznie, nie?
Ale lepszy niż zazwyczaj? No jak oceniasz?
Jest, no. Jest taki bardziej wyrazisty chyba.
Ten jest taki bardziej orzechowy, nie?
Tak.
Czujesz to? On jest taki trochę bardziej orzechowy i w sumie nie dali nam obok cukru, co bardzo często dają jednak w Tajlandii. Jak byłem na kursie gotowania w Bangkoku w zeszłym roku, to dodawaliśmy takie małe krewetki. One były suszone prawdopodobnie i dodawały bardzo fajnego smaku do pad thaia. Niestety w tym daniu tego nie ma. Pad Thai w Ruam Sab Market to nasze top. Odpowiednio przyprawiony i mocno orzechowy. W opisie do tego filmu macie dokładną lokalizację tego miejsca. Co ogólnie sam market godny polecenia.
No, właśnie, a szkoda, że mało czasu mieliśmy, bo widziałem tam tyle fajnych jakichś różnych słodkości, jakichś różnych ciasteczek, gofrów i tak dalej, żebym sobie z chęcią spróbował, no ale robota.
W Polsce dochodzi godzina 8 i wracamy do naszego mieszkania, żeby rozpocząć pracę. Jutro kierujemy się do kolejnych miejscówek i dalej szukamy najlepszego pad thaia na świecie. Zamówiliśmy właśnie przejazd, ale przejazd zamówiliśmy skuterem. To jest taki chyba drugi najpopularniejszy środek transportu w Bangkoku. A robimy to dlatego, że są mega korki, a skuterem możemy je ominąć, więc dzięki temu możemy bardzo dużo czasu zaoszczędzić.
Za 3 minuty będzie driver.
Jak tam?
Znowu na ciebie czekam, stary, weź ogarnij się.
<laughs> A szybko twój przyjechał?
No tak 3 minuty wcześniej, właśnie na początku.
Serio? O, jak wygooglujecie najlepszy pad thai w Bangkoku, to wyskoczy wam właśnie to. No i zobaczymy, czy rzeczywiście jest takie dobre. Thipsamai przez niektórych uznawany jest za najlepszy pad thai na świecie. Jest serwowany w tym miejscu od II wojny światowej, kiedy premier Tajlandii ze względu na wysokie koszty ryżu postanowił zachęcać Tajów do jedzenia makaronu. Parę lat temu to miejsce znalazło się w przewodniku Michelin.
One super B pad thai and two orange juice. 150 batów, jeden, czyli jakieś, no dwie dychy, nie? Drożyzna w tym Bangkoku ogólnie.
I to jest właśnie bardzo charakterystyczne dla tego miejsca, że podają pad thai zawinięty, no w takie, zawinięty w jajko po prostu. No ale zobaczycie zaraz, jak nam podadzą. 16 minut czekaliśmy na to, słuchajcie. A teraz idziemy gdzieś zjeść, bo nie mamy stolika, więc będziemy improwizować.
Nie mogę. To losujemy, kto testuje, a kto się patrzy.
<laughs> Kupiliśmy jeden na pół.
To, co mnie cieszy, to to.
Tak, jest cukier, jest chili, orzeszki.
Wczoraj nie było cukru, nie? A to mega fajny dodatek.
A, jest uczciwie.
No nie wiem, stary, wydaje mi się, że trochę sobie lepsze kawałki wziąłeś.
A skąd wiesz, które moje?
No tam, gdzie te lepsze.
A, ale miejscowa na jedzenie jest mocna, co? Jemy właśnie pod jakimś sklepem z buddami. Pierwsza rzecz, to specjalnie wziąłem ten soczek. On jest niby pomarańczowy, ale smakuje jak mandarynkowy. I on jest naprawdę przepyszny, jest super, naprawdę.
No potwierdzam. Ja teraz
A jeżeli chodzi o samego pad thaia, jest bardzo smaczny, ale to nie jest taki standardowy pad thai. Po pierwsze różni się kolorem, też nie ma tych takich małych krewetek, o których wam mówiłem w poprzednim pad thaiu, ale jest taki bardzo jajeczny. Thipsamai trzyma naprawdę wysoki poziom, ale udając się tutaj musicie uzbroić się w zapas czasu. Przy stoliku można usiąść dopiero po 17 i czasami trzeba czekać ponad godzinę na wolne miejsce. Idziemy teraz przetestować trzeciego naszego pad thaia, który jest w tegorocznym przewodniku Michelin. Idziemy tam na pieszo, bo to jest tylko 10 minut.
To jest ten Rama aktualny, 10. Polecamy wpisać sobie w Google ciekawostki na temat króla Rama X. Jest prawdziwym hustlerem, tak serio, nie? Tak naprawdę wszyscy raperzy z Ameryki się chowają przy tym, co on odpierdziela, nie? Na przykład zamawiał sobie pizzę z Londynu, ulubioną, tak? No czy z Włoch, nieważne. I musieli mu ją przywozić samolotem do Bangkoku, bo miał takie fanaberie, ale to taka jedna z mniejszych fanaberii chyba, nie?
Z Europy. Słuchajcie, doszliśmy właśnie do trzeciej miejscówki, a wygląda ona właśnie tak. Strasznie niepozornie. Nigdy w życiu bym tu nie trafił. Nawet nie wiedzieliśmy, czy to jest otwarte.
Pad Thai shrimp and pad Thai grilled pork. This recommend.
The second one, which?
This one and this one.
And this one is with beef, yes?
No, no pork.
It's pork.
Yeah.
Próbujemy?
Okay, we can try it. Pani nam poleciła, żebyśmy wzięli z wieprzowiną i widziałem, że ta wieprzowina była osobno smażona na grillu. I to jest zupełnie coś innego niż normalny pad thai. Zobaczcie. Jest naprawdę zajebiste, wiesz?
O.
Naprawdę jest sztosik.
Faktycznie taki grillowany, nie? Że w ogóle pierwszy raz takie smaki są w pad thaiu, co?
No.
Mega dobry, ale nie wiem, co będzie najlepsze.
Jem trzeciego pad thaia. Mam tego dosyć. Gdyby nie to, że jest taki smaczny, to ja już jestem cały pełny, nie?
Czyli masz dosyć pad thai, ale nie tego.
Nie, ogólnie jestem najedzony po prostu, ale jem dalej.
Aha. Dobra.
Pad Thai Fai Ta Lu nas serio zaskoczył. Grillowany bekon dodawany do dania jest czymś, co musicie koniecznie spróbować. Nie dziwi mnie, że restauracja trafiła do przewodnika Michelin. Dobra, wyszliśmy właśnie z ostatniego, trzeciego pad thaia i zaraz czas na podsumowanie. No, nie było łatwo wybrać, bo wszystkie miejsca były naprawdę fajne.
Tak, i każde były w sumie inne, nie? Każdy miał coś w sobie.
No ale dobra, musimy zrobić nasze top 3. Także miejsce numer 3. Thipsamai. Tam jest za dużo ludzi. To jest dobry pad thai, ale zjecie też tak dobrego albo lepszego pad thaia gdzie indziej i nie będziecie musieli tracić na to pół dnia.
Miejsce numer 2.
Ruam Sab Market.
Tak, i to jest gdzieś tam na dzielnicy takiej biznesowej i tam przychodzą Tajowie podczas przerwy na lunch sobie zjeść. Dlatego to jest taka bardziej miejscówka dla lokalsów w sumie, nie? Nie tak turystyczna.
Polecamy wam cały market. Na dole macie linki do wszystkich z tych miejsc, a szczególnie sprawdźcie sobie właśnie Ruam Sab Market. Bardzo warto tam pójść, polecamy na 100%. Miejsce numer 1.
Pad Thai Fai Ta Lu. I to jest miejscówka polecana przez przewodnik Michelin.
Tak.
I to trzeba powiedzieć, ona jest w przewodniku Michelin, ale nie ma gwiazdki Michelin. Była wieprzowina i to był taki bekon jakby i to było robione o takim grillu i jakby cały pad thai miał taki posmak grillowy.
Tak. No, bez kitu, no.
To było naprawdę super, nie?
Mega, mega fajnie tam pójść i spróbować to, bo gdzie indziej tego po prostu nie ma. No i pamiętajcie, że do wszystkich tych miejscówek macie linki w opisie i dajcie nam znać, czy takie odcinki z kulinarnym akcentem przypadły wam do gustu.